My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yo, siemano, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić modowany lakier na waszym samochodzie. Ten sposób działa na każdym pojeździe, gdzie jest opcja zmodyfikowania go. Ten sposób nie działa w arenie, tam u mechanika to nie działa. To jak mamy jakieś auto, to wjeżdżamy do mechanika w Los Santos Customs, obojętnie jakie. Wchodzimy w lakierowanie. Wchodzimy w kolor, jaki chcecie. Tutaj sobie kupię jakiś tani, nie wiem, o taki zielony sobie kupię. Albo nie, dobra, żebyście widzieli, to kupię sobie taki czerwony, żeby było wszystko ładnie widoczne. Można też w dodatkowym, też kupujemy taki sam. Potem wychodzimy stąd i wchodzimy w metal... Nie, wchodzimy w podstawowy, tak? Widzicie, tutaj w perłowe nie można wejść. To wchodzimy w metaliczny i zjeżdżamy tak od góry do dołu. Dobra, teraz wychodzimy stąd i zmieniamy jakąś rzecz w naszym aucie. Tutaj nie wiem, zawieszenie sobie zmienię. I teraz wchodzimy w lakierowanie i w perłowy i widzicie, perłowy nagle się odblokował i widzicie, możemy w perłowym zmienić kolor. Widzicie? Zmienia się. Tutaj wam pokażę, o. Widzicie, jak się tutaj ładnie zmienia wszystko. Zmienia się wszystko ładnie. Ja tutaj sobie dam jakiś widoczny, jakiś taki o pomarańczowy, nie, słabo wygląda. Jakiś taki niebieski, żeby było widać. No, ultra błękit, ładny. No to bierzemy ultra błękit. <clears throat> No i wyjeżdżamy tam autem. Akurat jest noc, to będzie ładnie widać wszystko. A może i nie będzie widać, bo w sumie ciemno jest, to nie widać. Ja wam jeszcze przeświecę latarką, żebyście widzieli, jak to fajnie wygląda. Widzicie, tutaj wszystko ładnie wygląda. Widzicie, macie modowany lakier.
Mogłem też zrobić to na dodatkowym, w sumie cały samochód by był modowany w lakierze, ale tylko dałem do tego zwyczajnego. Więc jak wam się spodobało, dzięki za oglądanie, do następnego filmu. Yo, siemano.